Cześć, siemanko widzowie, z tej strony Oskar i dzisiaj gramy z Maxem. Przywitaj się. Max mówi siema i słuchajcie, jest dobra ten. Chyba będziemy, sły- będziemy mieć kanał na YouTubie na laptopie, bo Mobizen działa na S plus.
Czekaj, niechcący dam pauzę. <laughs> Ja jestem dzbanem.
A. Powiedz start.
No jest już start.
O, sorry. Y, Dawid przez przypadek przerwał i dzisiaj gramy Toxic Exe. Ale chciałbym wam powiedzieć, że chyba będzie słyszeć Maxa i innych członków, którzy z nami nagrywają. Będzie ich słyszeć, jak będę grać na laptopie. Dobra. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby być ze wszystkim na bieżąco. Mam na razie tylko dwie subskrypcje, więc na razie to nie jest za dużo, ale jak zostawicie, to będzie dobrze. Gramy takim zestawieniem ja spoconym skinem. Dzisiaj sobie kupiłem, jak się przekonałem. I Max, chociaż pokaż się. A Max gra takim czymś spoconym. I, i emotki, które zabijemy team, to mamy takie. Nie, nie tą, nie tą. Boogie Downa. Albo tą też możesz. Rozgrzaliśmy się. No. Dobra, lecimy Toxic, czyli no farma.
To jeszcze będą online'owcy.
No teraz się pocimy jak nigdy w życiu. <laughs> No, dawaj leci i dojeżdżamy każdego, kogo się da, dawaj i lecimy na domek. Jak ja dawno duo nie grałem.
Parę dni temu.
Nadia, nic nie mów. No. Dobra. A zbudowałaś to? Spróbujemy dać, dać link Nadii kanału w opisie. Dopiero dzisiaj stworzyła i tam...
Nie dawaj.
Nie dawać? A, ty płaczesz? To tylko YouTube. To nie moja wina, że nie wystawiać.
Ale nie, nie chodzi o to.
A, dobra. Dobra, zajmijmy się grą.
To pogadamy później.
No. Może Dawid coś zrobi.
Idę do Laury.
No ja mam ten, y, taktyczną. Są jeszcze skrzynki tutaj. No tak. Ale trzeba mieć jakieś kewy. No, a my umiemy grać. Bo Max się poprawił. Dobra, chodź na dach, chodź na dach i... No, dawaj, wchodzimy do niego.
Tańczymy, tańczymy. No. Tutaj chyba jakiś żelek jest. Ta, jakiś żelek.
To nie jest żelek.
dwadzieścia.
To jest glutek.
Dobra, tańczymy, tańczymy. No tak. Mam spleszę, chodź. Mam spleszę. Kolejny. Leży, tańczę. No. Weź tam splesze są. Dalej. Nice. Leży, leży. Tańczymy. Tańcz, tańcz. Dobra, nie. Chodź, tutaj są małe i kokosy i wszystko. No chodź, chodź. Rzucam. Poczekaj, nie. A. Albo dawaj, le... No jednym. I ile jest małych? Daj mi jedną małą. Ty wybij sobie. No tak, tak. I daj mi jedną małą. Ja mam jeszcze trzy splesze. Dobra. Ty masz full, mi tylko pięć H P. A kokosy dają ten?
Nie, nie dają. Albo dają.
Dają. I to pięć. A, bo kokosy są te mocne. To ja je biorę. Bo ja znam te kokosy, one są dobre. Dobra. Ktoś się leczy, coś się leczy chyba. No i ja widziałem, jak się ognisko rozpalało. I nic już tutaj nie ma. Chodź do szopy, może ktoś będzie.
M K.
A masz ammo do emki? A Jezu, do pompy, do pompy, sorry, do pompy. Widzę. Dobra, chodź, dojeżdżamy, nie będziemy się tutaj patyczkować z nimi. Pa, jak to się mówi? Patyczkować? Patyczkować? Czy co? Patyczko... E, X D?
Ta też widzę. Dostał dziesięć. On ładuje pompę. Czy to ty? Leży.
Zatańcz.
<laughs> No ale trzeba tańczyć, bo to jest toksik. Masz jeszcze kokosa tutaj.
Co, skończyłem nagranie.
Skończyłeś?
No ale mogę, dałem zoom start.
Dobra.
To to zmontuję.
Ym... Dobra, jesteśmy tutaj. Widzowie, mamy... Ile masz kili, Max? Zobaczę. Dobra, mamy razem sześć kili. Spróbujemy jakąś dobrą gierę z dużymi killami. Zagramy sobie takie trzy gierki, dobra? Dawid.
To będzie za długie.
Dwie?
Albo nawet jedną.
No ja mam cztery kile. Ej, Max, zagramy dwie. Co jest lepsze? Jabłka czy kapusta? Jabłka. Ej, Max, zagramy dwie lub jedną gierkę. Zobaczymy, jak to z czasem pójdzie. Ej, dawaj, rzucam ci papryczkę jedną. I dawaj, odpalamy. O, kokosy mam tutaj. No, dawaj na bazę, bo to jest toksik. Ty, P M. A je, co bierzesz, grapplera czy Tomigana? Dobra, to ja Tomigan. Gatuś! Znowu zakończyłeś?
No.
Dobra. Odpocząłeś już?
No. Bo ja nie umiem trzymać kamery.
Ej, tam. Zmontuję się.
Zmontujesz.
Widzowie, jakby co to on ma, ma, Dawid dwa razy wyłączył, ale spokojnie to się zmontuje. Ej, mam dla ciebie dwa kokosy w ogóle. Koksosy. Ty, ktoś w ogóle był na tym? Ej, chodź się przebrać, chodź się przebrać.
Zobacz, czy zobacz, czy safe jest otwarty.
Ta, zniszczyli z P dziewięćdziesiąt, ale to mogli być maruderzy. Nie, ta byli. Chodź do środka, zobaczymy, czy safe jest otwarty. Ty, patrz, tutaj sobie leży.
Nie! Lód! Tej Julki. Dobra, do sejfu. Co ty niszczysz? Dobra, dawaj. Ta, ja mam snajpę. Co? No. No ulecz się. I dużą, dużą. A ile masz H P? No to dużą się ulecz, ale to też możesz zniszczyć. Ej, ja będę stakować duże czy małe? Duże. Albo nie, małe, małe będę stakować. Ej, daj mi te małe. Tutaj, tutaj jest. Ty, pomogę się też strzelicą. Yy, o, maskara, bo ja nie potrzebuję.
To to zrób.
Widziałeś, że likwidację też strzelicą u pomagierów? No właśnie, a ja nie mam tego zrobionego, więc... A już nie ma chyba pomagierów. No. No i ja też jutro. No. Ty, coś słyszę, nie, nie niż pomagierów, bo ja mam zadanie. No to ale ty jutro będziesz, no proszę. A, a ja.
Znów zakończyłem, ja to taki...
Co?
Znów zakończyłem.
Ha. Leży jeden.
Idź.
Trafił mnie! Tak, ale zbieramy lód. Spokojnie, może będzie druga gierka. Dobij mi tego typ, tego pomagiera. A, no to idź, idź. Ja. A masz launchpada przecież. Dobra. I dasz mi dużą, dasz mi dużą. Gacuś tutaj pływa. Co jest? Trafił mnie. Dobra, uleczę się i idziemy po typów. Ej, gdzie ta duża?
Dawaj, już stawiaj launchpada.
Jestem za głupi na tą grę. Na tą kamerę.
Ile będzie tego montowania? Tak, dawaj ją, dawaj ją, dawaj tą łódkę. Dawaj, spamimy tą łódkę. A, Max ma Z W, jakby co, to ja dojadę tą łódkę. Widzowie. Co jest? Tam jest dwóch! Ta, jeden ma total lowa. Leży jeden, leży jeden. Leży, leży drugi. D- dobra, tańczymy, tańczymy.
Prosto w twarz.
A.
Następnym razem postaraj się w drugą stronę.
Gacuś!
To prezent. Nie mów, że mi też...
Drugi!
Do Gatusia.
Oni są z... mają coś złotego.
Fioletowego chyba.
O, ja, ja biorę pompę.
A drugi gacusz?
Ej, tam, zostawimy go. Dobra, chodź, chodź. Gacuś, uspokój się. Wiem, że psycha siada.
No.
Nie, nie, ale nie podjeżdżaj sam. No i tam jest drugi. Wiem.
Mi psycha siada normalnie.
Mam H G. Dostał dwadzieścia dwa. Nice, nice.
Kończymy to zaraz, bo jeszcze więcej rzeczy będę musiał.
To gramy drugą?
Bo będę jeszcze więcej rzeczy muszę montować. Ja już tyle razy niechcący skończyłem.
No. Dawaj ostatniego kilofujemy. Ta, ja nie wiem, gdzie on jest. A ja mam innego typa.
Muszę leczyć.
Leży!
Chciał spadnąć.
Mamy gościa.
Nie.
O, szyma pies.
Ja tańczę mu. Im. Ej, poczekaj. Ja potrzebuję jedną dużą. I potrzebuję macy. Dużo maca potrzebuję. Chodź do strefy. Do strefy! No dawaj szybko grapplerem idź. No ta, leć, leć. No ta, leć, leć. Ta, nie dojeżdżaj ich sam. Razem, razem. Nie dojeżdżaj, nie dojeżdżaj. A oni są tam. Nie, nie mam. Kurde. Potrzebuję od ciebie dużą. A, no dobra.
Houdini.
Wielka.
Ta, dawaj. Ale gdzie? Ta, w boksie siedzi. Ha. W boksie siedział chłop. Nie dojeżdżaj go sam, bo zginiesz. Masz mało H P. No, nie, nie gin, proszę. Jesteś najlepszy, pamiętaj.
Maruderzy.
Co jest? Help! Dostałem laser od drugiego. Mam dwanaście H P. Pomóż mi!
To to jest toksik.
Dawid znowu zakończył
Leży!
Skarb.
Nie miał nic do leczenia.
Oskar.
Poczekaj, ja nie mam maców. Ale... Jestem R I P.
Dawid, Dawid znowu niechcący zapauz, e, zdał te.
Dobra.
Wszystko się zmontuje.
O. Pij małą potkę.
Ty, ja cię uleczę jeszcze. Nie.
Maruder?
Sorry, że kampię, a dobra, to miał być toxic. No. Dobra, dziękuję wam za oglądanie.
Dobra.
Myślę, że wam się filmik spodobał. Zostawcie łapkę w górę i suba. No i siema!